Siemaneczko, słuchajcie, idziemy sobie połowić morskie bociany. Po pracy taki szybki wypad. Pogoda jest taka pochmurna, jest wietrznie, więc nie wiem, jak tam będzie z beloną, chociaż słyszałem ostatnio, że całkiem fajnie biorą. Też wiadomo, jak to z nimi jest, to Eldorado tak nie trwa za długo. No, ale idziemy spróbować. Oczywiście musiałem, nie byłbym sobą, gdybym był w stu procentach przygotowany, więc e, zapomniałem, słuchajcie, pudełka z przynętami. Mam tylko taką jedną blachę. Na szczęście jest zielona ze srebrnym. Bo z tego co pamiętam, to belony bardzo lubią zielony. W sensie i mi dobrze brały zawsze na ten kolor. No więc sobie idziemy popróbować. Buja. Dobra, słuchajcie, wchodzimy, tam widzę, że jest trochę wędkarzy. Ale woda jest mętna. Mega mętna. A, patrzcie, bo tam też kurwa z molo łowią, no tak. Się zastanawiałem, dlaczego to jest pusto. Z molo, panowie, jeszcze łapie. Eh, daleko nie rzucam niestety. Mam cały czas mało na kabłąku, słuchajcie. Muszę sobie nawinąć nową pletkę, bo te rzuty to jest masakra <laughs> moje. Dobra, ty, zmieniamy miejscówkę, bo tu się nic nie dzieje. Słuchajcie, siedzi pierwsza belonka. Coś w ogóle nie bije. Ale poszła teraz, ty. Ładnie. Wariuje, słuchajcie, wariuje. Ładnie. Nie dasz się jeszcze? No ty, ty. No kurwa. Słuchajcie. Ale się wije. Uhu. Ale się wije.
Ale brzydko się wpięła. Oh my god, tu jest po rybie, słuchajcie. Tu jest po rybie. Kurde, tak dostała brzydko. Tu jest po rybie już niestety. Takie rybisko, słuchajcie. Proszę bardzo. No, pogoda się, słuchajcie, psuje niestety. Trudno, ja się nie poddaję. Słuchajcie, warun się robi coraz gorszy. Mam nadzieję, że to widać na kamerze. Byście nie myśleli, że przesadzam. W sensie, no nie, nie jest najgorzej, kurde, bywało gorzej. Ale też nie jest super, jak na beloniadę, że tak powiem. Belonki to musi być, wiecie, słoneczko, ładnie, cyk, cyk. Znaczy takie prawdziwe, bo... O kurde, miałem, no. Kurde. Aj, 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 aj. Aj, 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 aj. Miałem branie, słuchajcie, a już narzekałem, kurwa. Kurka, blaczka, no. No tak to się właśnie dzieje, słuchajcie. Już kurwa miałem branie, no. Ajdź. Już teraz mi przykro się zrobiło. Słuchajcie, siedzi jakaś dzika wścieknięta. Nie daje za wygraną. Nie daje za wygraną. Ładnie mi odeszła, ładnie. To może być jakaś fajniejsza. No już widzę, jak tam skacze. O, odchodzi jeszcze, jeszcze, jeszcze. Nie chcę dać za wygraną. Dobrze, morska ryba ma walczyć. Oh yeah. Ha, za bok jest podczepiona. Jeszcze nie chcę, jeszcze nie chcę.
Opa. Proszę bardzo. Brzydko za boczek. No ale jest druga sztuka. Jak dzioby rozdziabia, kurde. Dobrze, że nie są dwumetrowe, bo by na pewno nas gryzły wędkarzy. Oj, oj, oj. Proszę bardzo, jaka wścieknięta.
Nabraliśmy, ale trzeba położyć.
Tak jest.
Tylko podkleję.
A co myślisz, nabiera więcej? Szykujemy się na belony. Trzeba się ubrać.
No do bigosu, kur.
Słuchajcie, muszę sobie jeszcze nawinąć plecionkę, bo mam bardzo mało. Zrobię to tutaj. Słuchajcie, już mnie kurwa, yy, już mi kurczę trzy ryby spadły. To jest mega irytujące. Siedzi! Chyba spadła. Siedzi, jest! Siedzi! Kurwa! Julka! Siedzi w końcu, kurwa! A brzydko jest podczepiona, słuchajcie. Za boczek niestety. Fuck! Patrzcie, jaka waleczna jest. Zaraz ją wypuścimy, słuchajcie. O, ja! Dziaba! Idzie do brzegu, ale czemu do brzegu? <coughs> Uciekaj! O.
Miałem w pierwszym rzucie belony, ale mi spadła.
Siedzi? Kurczę, no co jest do chuja? Znowu mi spadła. Słuchajcie. Siedzi. Teraz kurde, żeby nie spadła mi. Opa! <laughs> Kurde. Mam nadzieję, że tam mi nie spadnie. Już dwie mi spadły, kurczę, i mam nadzieję, że ta się nie wypnie.
Super. Bardzo duża.
Tak?
No, moim zdaniem
A podczepiona chyba.
boku się złapała, nie? Ale ładnie.
Kurde. Chodź tu maleńka. Ojeju. Ale poplątana. Wypuszczamy ją do wody. Nasz bałtycki bocian. <laughs> Dobra, dzięki wielkie.